Unikatowe monety groszowe. 20-30 zł za monetę 5 groszy rocznik 1998. Około 50 zł za monetę 5 groszy rocznik 2000. Przepiękny stan i piękna prawie odwrotka. Ten sam rocznik co poprzedniczka, inny kąt nachylenia i stan zachowania i tu już cena od 20 do 30 zł. 5 groszy niecentryczne bicie i tu już cena minimum 50 zł do 100 w zależności od stanu zachowania i rocznika. 2 grosze rocznik 2007, skrętka, ładny stan zachowania, cena około 30-50 zł. 2 grosze rocznik 2017, skrętka, cena około 20-30 zł. 2 grosze rok 2005, skrętka, cena pomiędzy 20 a 30 zł. 2 grosze rocznik 2003, skrętka, oczywiście 20-30 zł. Powiecie, że to tanio, to są bardzo rzadkie monety, no niestety tak idzie kupić na licytacji. 2 grosze skrętka, rocznik 2005, również ta sama cena. 2 grosze rocznik 2017, minimalna skrętka. Ciekawy rocznik, pełna odwrotka i od razu cena około 50-100 zł. 10 groszy rocznik 2000, skrętka, cena około 20-30 zł. 1 grosz rocznik 2006, skrętka, kiepski stan, dlatego tu cena bardzo niska. 10 groszy rocznik 2002, destrukt, tutaj podwójny, gdzie to pierścień na monecie wokół orzełka i tutaj cena około 20 zł. I zagadka, 5 groszy, brak daty. Jaki to jest rocznik? Widać to, tylko się trzeba przyjrzeć. Jest to też warte więcej niż nominał.